Ostatnio zdecydowanie za dużą rolę w naszym życiu odgrywa premier Mateusz Wajchę-Przełóż, który wraz z najjaśniejszym prezydentem Rzeczypospolitej Andrzejem Długopisem Dudą szykują nam bata, którego ciężko będzie uniknąć. Duda podpisał ustawę o C19, a Mateusz Morawiecki ogłosił nowe obostrzenia, które wielkimi krokami zbliżają nas do całkowitego lockdownu. Witajcie na kanale Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszamy tematy, o których lepiej nie mówić. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału, bo nigdy nie wiadomo, kiedy dosięgnie nas żelazna ręka cenzora. W końcu ACTA 2.0 nie bez powodu zostało przyjęte. Zacznijmy od nowych obostrzeń Morawieckiego, które wejdą w życie w sobotę 7 listopada i potrwają co najmniej do 29 listopada. Mówię co najmniej, ponieważ zgodnie z doktryną naszego rządu, dziel, rządź i rób co bądź, mogą je przedłużać w nieskończoność. Ale podejrzewam, że tak się nie stanie, ponieważ pod koniec miesiąca może czekać nas twardy lockdown. Cytuję: druga fala C19 uderzyła w Polskę i całą Europę z niebywałą siłą. Przedstawiciele WHO ostrzegają, że może być jeszcze groźniejsza niż przewidywaliśmy. Listopad może być jednym z najtrudniejszych miesięcy w całej pandemii. Dlatego ostre restrykcje są niezbędne, mówił na konferencji premier. Czyli wirus jednak nie jest w odwrocie? Czuję się zawiedziony, Mati.
On jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać. Trzeba pójść na wybory.
Wzrost liczby zakażeń z powodu protestów może wynosić nawet 5000 każdego dnia. Dodał, powołując się na szacunki naukowców z Interdyscyplinarnego Centrum Modelowania Uniwersytetu Warszawskiego. Powoływać się na matematyczne obliczenia to on potrafi, ale już negocjować z postulatami protestujących to jakoś nie bardzo. Od początku dolewają tylko oliwy do ognia, a na zdrowy rozsądek, jeśli mają tak drastyczne obliczenia, to powinni zrobić wszystko, żeby uspokoić nastroje społeczne. Nie wiem, cofnąć się o krok, przyjąć postulaty, grając na czas, żeby zmniejszyć liczbę zakażeń.
Chyba że wykorzystują nastroje społeczne do realizacji czegoś większego.
Zdecydowanie łatwo idzie im zwalanie odpowiedzialności za błędy i niekompetencje na czynnik społeczny. Ale zaraz, zaraz, sprawdźmy, jak odniosło się do słów premiera Interdyscyplinarne Centrum Modelowania Uniwersytetu Warszawskiego, na które powołuje się Mati.
A które w oświadczeniu napisało, cytuję: w obecnym stadium rozwoju modelu nie jesteśmy metodologicznie przygotowani, aby uwzględnić w sposób odpowiedzialny tego typu zgromadzenia jako odrębny czynnik. Nieuprawnione jest stwierdzenie, że w modelu ICM Uniwersytetu Warszawskiego wynika, iż protesty uliczne mogą zwiększyć liczbę stwierdzonych przypadków z 25 tysięcy na 31 tysięcy. Tym samym naukowcy odcięli się od słów Morawieckiego, ale jeszcze w środę Mateusz uparcie stał przy swoim. Ewidentnie pasowało to do jego narracji. Jak widać, kto skłamie raz, kłamie już cały czas. Tym bardziej, jeśli nie poniósł za to konsekwencji. Ale to nie jedyni naukowcy, którzy podważają słowa premiera. Jak podaje TOK FM, zdaniem eksperta Piotra Szymańskiego, wrześniowy powrót dzieci do szkół miał wpływ na wzrost liczby zakażeń. Naukowcy dysponują dziś narzędziami, które pozwalają badać poziom rozprzestrzeniania się wirusa w szkole. W Polsce trudno jednak o jakiekolwiek twarde dane. Mamy jakąś populację szkoły, możemy wymodelować kontakty między uczniami. I to niemiecka część naszego zespołu zrobiła we wrześniu dla Berlina i Nadrenii. Dla Polski jest jednak to bardzo trudno modelować, bo nie mamy danych o tym, jak wygląda powiązanie między gospodarstwem domowym, szkołą a innym gospodarstwem. Bo nikt tych danych nie zebrał, mówi ekspert. Mimo niepełnych danych, zdaniem doktora inżyniera Piotra Szymańskiego, można z całą pewnością orzec, że otwarcie szkół przyczyniło się do wzrostu zakażeń w dużo większym stopniu niż odbywające się w Polsce protesty, na które wskazuje Mateusz Morawiecki. I co ty na to, Mati?
Doskonale wiem, że wielu z was jest mocno rozgoryczonych i zdenerwowanych tą sytuacją.
Nawet na logikę, jak się mają protesty na wolnym powietrzu do przynajmniej setek tysięcy zamkniętych w budynku uczniów i pedagogów. Że już o tłumnych wyborach nie wspomnę, nie będziemy się bali na zapas. Jeśli jesteś wierzący, to kiedyś...
Spotkamy się w piekle. Pozdrawiam.
A teraz sprawdźmy, jaka niespodzianka czeka nas w sobotę. Rozszerzenie nauki zdalnej na klasy 1-3 szkoły podstawowej. W przedszkolach opieka pozostaje bez zmian. Dopiero co o tym wspomniałem na jednym z filmów. Czyżbyś nas subskrybował? Kurczę, następnym razem wspomnę o przedszkolach z ciekawości. Placówki kultury, kina, teatry, muzea i galerie będą tymczasowo zamknięte. Obiekty hotelarskie będą dostępne tylko dla osób odbywających stosunki z... podróże służbowe. W sklepach poniżej 100 m2 będzie mogła przebywać jedna osoba na 10 m2, w większych jedna osoba na 15 m2.
Sklepy w galeriach handlowych będą zamknięte z wyjątkiem apteki i drogerii. No pewnie jeszcze w międzyczasie otwórzcie sieć sklepów PiS. Pewne i sprawdzone. I równolegle z bankrutującą konkurencją staniecie się handlowym gigantem. Żartowałem, nie róbcie tego. A co jeszcze ciekawego miał do powiedzenia Mateusz? Całkowity lockdown jest możliwy. Jeżeli uda nam się wdrożyć te zasady, a jednocześnie dojdzie do wygaszenia protestów społecznych, to tysiące istnień ludzkich,
Które straciliśmy podczas tłumnych wyborów.
zostanie uratowane, przekonywał Mati. Namawiał, aby protestować w sieci internetowej, a nie w przestrzeni publicznej. No bez jaj, ten pomysł też nam zakaszaniłeś? Chyba muszę uważać na to, co mówię. Morawiecki stwierdził, że w Polsce wciąż są duże rezerwy sprzętu. Respiratorów wydanych zostało w ostatnich tylko 2 tygodniach ponad 1000. W przypadku kolejnych tygodni mamy do wydania następny 1000 respiratorów, a więc sprzęt jest, zapewnił. Cholera, za czasów Niedzielskiego rozrzucają tymi respiratorami na prawo i lewo. Szacun. Ciekawe, jak się to ma do informacji, że w Warszawie brakuje respiratorów. A no tak, to miasto Trzaskowskiego niech sam się tapla we własnym gównie. Ale ponoć 200 respiratorów zakupionych od handlarza bronią dalej zalega w magazynie rezerw materiałowych. Najzabawniejsze jest to, że powodem pozostania w magazynie respiratorów nie jest fakt, że zostały zakupione od gangstera, ale to, że większość z nich nie ma podstawowej dokumentacji ani odpowiednich przewodów zasilających w tlen. Zabawne, ja też nie miałem ostatnio odpowiednich przewodów do mikrofonu i zamówiłem przejściówkę od handlarza organami. Jak do tej pory działają bez zarzutu. Stać ich na respiratory, a nie stać ich na jakieś przewody?
No chyba, że nie są im tak bardzo potrzebne.
Ale wróćmy do cytatu świętego Mateusza do Covidian. Łóżek na razie jest jeszcze wolnych 30%, dodał. Nie możemy czekać na to, aż tych łóżek będzie wolnych tylko 3%, a respiratorów tylko 2%. Skąd on bierze te liczby, rzuca na prawo i lewo jakimiś procentami? Mati, spokojnie, my wiemy, że jesteś dobrym banksterem, znaczy bankierem. Kontynuujmy. Chcemy, żeby ten bufor bezpieczeństwa był większy, dlatego krok za tą granicą, którą dzisiaj wyznaczamy, za tym hamulcem bezpieczeństwa, który dzisiaj mocno wciskamy, za górami, za lasami jest tylko narodowa kwarantanna. Czyli całkowity lockdown i całkowite zamknięcie handlu, usług, również części zakładów po to, żeby Rothschild... Sorry, to silniejsze ode mnie.
Żeby powstrzymać najgorsze, czyli pęknięcie w całości służby zdrowia, powiedział szef rządu. Zapowiedział, że jeżeli epidemia dotknie powyżej 70-75 osób na 1000 mieszkańców, taki scenariusz zostanie zrealizowany. Czyli już niedługo spędzimy trochę więcej czasu w gronie najbliższych. Biorąc pod uwagę, jak masowo ludzie stoją przed namiotami do testów PCR i dobrowolnie poddają się badaniom, ta graniczna data 29 listopada, kiedy przestaną obowiązywać najnowsze obostrzenia,
Będzie wejściem już na grubo w jakiś większy plan globalistów.
to już przestaje być śmieszne i naprawdę zaczyna być przerażające. Miałem poruszyć jeszcze temat podpisanej przez długopis Andrzeja ustawy o C19, ale wybaczcie, zrobię to jutro, dzisiaj już nie mam czasu, bo zaraz śmigam do roboty, więc stawiam was z tymi przemyśleniami i zachęcam do podzielenia się waszymi opiniami w komentarzach, które bardzo chętnie przeczytam i na które postaram się odpowiedzieć. Oglądaliście kanał Na Krawędzi, gdzie jak zawsze poruszamy tematy, o których lepiej nie mówić. Zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i jak zawsze widzimy się w kolejnych materiałach. Adieu!